66 zł w naszym dzisiejszym balansie. Pamiętajcie, że w tym właśnie miejscu wpisywać sobie kodzik GENETIC, 10% bonusu do depozytu, 2 zł 10 groszy na start, nagrody za doładowanie tutaj macie. Dalej czekam, aż ktoś mi powie, o co tutaj chodzi. Mówię to praktycznie co odcinek. Naprawdę powiedzcie mi w końcu, o co tutaj chodzi, bo ja sam nie wiem. Ja sam nie wiem, jak działają dokładnie te nagrody. Ale wy oczywiście pamiętajcie, że macie tutaj również za wpłatę konkursiki z moim kodem 30 zł wpłacacie, możecie wziąć udział w każdym, a macie naprawdę fajne skinki, wszystkie pasujące do siebie, a my już przejdźmy do naszego challenge'u.
Twoje stare skiny już ci się znudziły? Odwiedź Pirateswap i wymień swój ekwipunek na nowy w dosłownie kilka sekund. Codzienne konkursy z prostymi wymaganiami i fajnymi nagrodami, najniższe prowizje na rynku czy 35% bonusu do depozytu z kodem GENETIC i wiele metod płatności to tylko kilka zalet tej właśnie strony. Sprawdzajcie, klikając link w opisie.
No i co? No i w dzisiejszym odcinku 66 zł to jest dosyć spory budżet. Ja, tak jak mówiłem, bardzo lubię te zawieszki. I te zawieszki mam nadzieję, że będą dla mnie szczęśliwe. W poprzednim naszym challenge'u tryb Underdog nie oddawał. Zobaczymy, jak będzie w tym. Mam nadzieję, że w tym będzie nieco lepiej, bo lecimy od razu z trybem Underdog za ponad połowę naszego budżetu. Więc pierwsza skrzynka i oczywiście trafiamy lepszego. No kurwa jebana mać. Czy te boty mogą coś trafić w końcu? O! Dziękuję i przepraszam za gadanie. Przepraszam za gadanie, jest pięknie. Ty, czy my zrobiliśmy kosę właśnie jednym case battlem? Nie, no raczej jeszcze nie. Raczej jeszcze nie, chyba że... A, jakby trafił jeszcze jednego czerwonego, to już byśmy na 100% mieli kosę, ale mamy ile? 311 zł jednym case battlem. 311, cyk. No i patrzcie, no i w tym momencie, jako rozsądna, zdrowo myśląca osoba, powinienem wypłacić sobie M4, albo AWP, albo kurde agenta, albo generalnie coś fajnego, ale że oczywiście taką osobą nie jestem, to będę leciał po te kosy za 520, czyli brakuje nam 200 zł. No i co, skoro te czarmy tak oddały, to ja bym spróbował je zrobić jeszcze raz, tylko tym razem na Jokerze. Dwie sztuki na Jokerze, po jednej z każdej, tryb standardowy, lecimy z tym, 85 zł. Proszę, niech to odda coś ciekawego. O, i mam prawdziwego gracza, więc poproszę dropy po lewo. Czerwone dropy po lewo. Okej. To chyba nie jest, nie wiem, 9 zł, no dobra, to jednak jest słabe, ale wygląda całkiem ładnie. I drugi, przegrałem jeszcze tego battla, tak? No oczywiście, że tak, kuźwa no. I tak nie oddał. Dobra, nie ma co się łamać, zignorujmy to po prostu i lećmy dalej do celu, a naszym celem jest oczywiście koska i miejmy nadzieję, że skrzynka Danger pomoże nam przybliżyć się do tego celu 100 zł, 3 skrzyneczki, a pamiętajcie, że zaczynaliśmy z 60, więc to jest całkiem ładne osiągnięcie, ale kurwa, w tym momencie znowu przegrywamy kolejnego battla, no nie wierzę. No nie wierzę, ty. Ja rozumiem, że raz fajnie oddało, ale mogłoby coś jeszcze sieknąć.
Ty. Dobra. 100, okej, 300, z powrotem 300, nie masz tak źle. To może tym razem Underdog z tym samym battlem. 200 nam zostanie w razie czego na jakieś 2-3 case battle. No i koska jest w zasięgu, dobra, jednak koska ciągle jest w zasięgu dzięki temu P90 i liczmy, że teraz botowi jeszcze coś wypadnie. Na przykład taki bulldozer, tak ten skin się chyba nazywa. Albo jakieś czerwone skinki. Dobra, to jest gówno. 17 zł, nic ciekawego. Ostatnia skrzynka. Nie, dobra, tragiczny battle, tragiczny battle. Wydaliśmy na niego stówę, dostajemy 40 zwrotu, ale jako że był aż tak tragiczny, to zrobię go jeszcze raz na trybie Underdog znowu. O, tutaj fajne naklejeczki. Może naklejeczki ty w sumie? Naklejeczki, jakiś klucz do sukcesu, skoro już te czarmy oddały, skoro zawieszki już ciekawie, ciekawie posypały. Kto wie, kto wie, kto wie. Dobra, dwie skrzynki jeszcze z botem Emily i zaraz może rzeczywiście przeniesiemy się na te naklejki. Ostatnia skrzynka, bang. No i wygrywamy to, ale to znowu, tak jak mówię, no nie jest profit, to jest 57 zł. Bardzo mnie kusi, żeby zrobić to jeszcze raz, a jako że mnie kusi, to ja mam nadzieję, że to jest przeznaczenie i że w tym momencie z tego battla, w końcu z tej skrzynki Danger, coś ciekawego wypadnie. Nie mówię tutaj o Karambicie, chociaż też by było fajnie go zobaczyć, ale o jakichś innych drogich czerwonych skinkach. Dwie skrzynki jeszcze, bot Michael, dawaj. No kurwa mać, no i trafiamy. A nie, dobra. Znowu myślałem, że to jest dobry stan. Dobra, dobry stan. No i o to chodzi, o to chodzi, o to chodzi. 200 zł, nadrabiamy, nadrabiamy, nadrabiamy. To jeszcze raz, jeden ostatni. Tym razem w trybie standardowym dla odmiany zrobimy sobie skrzynkę Danger. Bang. Bang, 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 bang. Bot Rosa tutaj. Miejmy nadzieję, że będzie dropiło gorzej od nas, okej. Minimal wear, 8 dyszek, pięknie. Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden i jeszcze raz. Pięknie! Zeus jeszcze, teraz tylko, żeby w ostatniej skrzynce mnie nie zdymali. Kurwa. A nie, dobra. Mamy to, mamy to, mamy to, mamy to. 265, mamy 442. Czy to jest już kosa? Nie, oczywiście, że nie. Brakuje nam 80 zł. 80 zł. Jak ja to mogę najszybciej zrobić? Wydaje mi się, że najlepszym sposobem na zrobienie tego będą skrzynki rzeczywiście z naklejkami. Tylko te skrzynki z naklejkami z CS-a dwójki, gdzie one są? Sports and Field Collection to nie jest to. To nie jest to. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie to jest? Tutaj są te stickery. Zrobimy sobie 10 sztuk za 80 zł na dwie osoby, tryb standardowy i liczymy, że po prostu będą nam leciały te fale za 50. Jeżeli tak będzie, jeżeli dostaniemy na przykład dwie fale, a 4% mamy na jedną, no to już będziemy mogli powiedzieć, że challenge zaliczony. Pierwsza skrzynka nic ciekawego z kolei nie oddaje. Ta skrzynka w ogóle na Jesterze kosztuje tylko 8 zł. Spoko sprawa, jeżeli chcecie sobie otworzyć waszą pierwszą skrzynkę na właśnie trybie klaunowym. Ale póki co, to ta spoko sprawa przejawia się tym, że nic nie dropimy.
Więc liczmy na jakieś czerwone, bo serio, póki co to nie zapowiada się to dobrze. Chociaż jeżeli by wypadłby jeden czerwony, to teoretycznie i tak byśmy mieli ten profit, ale potrzebujemy więcej. Potrzebujemy po prostu, po prostu więcej. Trafiamy to samo za dwie dyszki. Okej, ja trafiam znowu coś drogiego całkiem, ale to dalej nie jest czerwony, a czerwonego potrzebujemy i pięknie czerwona fala do nas trafia i w tym momencie chyba będziemy kończyli challenge, jeżeli tego battla nie przegramy. Ostatni drop, ostatni drop i musimy coś jeszcze trafić. Proszę. Ile to warte? 6 zł. Ile my mamy? 140. Nie no, kuźwa, brakuje nam ilu? Brakuje nam ilu? 15 zł praktycznie. Ja mam tokeny. Ja mam tokeny, ja za tokeny sobie jeszcze to odbiorę. I w tym momencie mamy challenge zrobiony. Wiem, że trochę zakłamane, więc spróbuję jeszcze tę stówę dobić. Te 17 zł tak naprawdę, bo stówę to ja dobrałem przed chwilą i spróbuję to zrobić na skrzynkach z kałachami, ale ja już ten challenge sobie zaliczam, mam nadzieję, że to rozumiecie i zrobimy sobie po prostu dwie skrzynki na buście na dwie osoby na trybie shared, żeby jak najmniej stracić i szczerze jestem zadowolony. Pięknie to wyszło, z 60 zł udało nam się zrobić kosę i jest naprawdę spoko. Teraz tylko dobre kałachy, okej. Ile za... Nie, 60 zł wydajemy za jedną skrzynkę, to wcale nie taki dobry ten kałach. Chociaż redline, może, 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 może. 114, nie, nie, 3 zł na minus, dobra. Jeszcze raz, to samo, tryb shared. I lecimy z tym. No, brakuje nam w tym momencie już 20 zł. Jeszcze spróbuję to dobić, jeszcze spróbuję to dobić, chociaż wiem, że nie muszę, bo już ten challenge sobie zaliczyłem, ale tak dla świętego spokoju. Tak dla świętego spokoju. Miejmy nadzieję, że w tym momencie dwa kałachy wylecą jakieś fajne. Wypada tylko jeden fajny za 76. Ile my z tego mamy? 78, tragedia. Dobra, wiecie co? Zróbmy sobie jeszcze raz te kałachy. Trzy osoby, tryb standardowy. I jeszcze raz. Dobre dropy. Dobre dropy po lewo. Ja naprawdę nie liczę na żadnego Fire Serpenta, ale żeby jakieś kartele, żeby jakieś redline'y, żeby jakieś Neon Revolution, żeby coś fajnego po tej lewej stronie, kurwa leciało, no i oczywiście leci po środku. Dobra, w tym momencie przegraliśmy tego battla. Ta, to nie jest wystarczająco. Kartel to nie jest wystarczająco. Patrzcie, jak to byłby profit. 300 zł, x3. Robimy to jeszcze raz. Już w tym momencie, no nie chcę się zerować. Nie chcę się zerować. Chcę co najmniej skina za stówkę sobie wypłacić. Może jeszcze przy was coś fajnego wydropić i wypłacić, ale po prostu nie chcę się zerować. Już challenge i tak sobie zaliczam. Dobra, pierwsza skrzynka nic. Druga skrzynka daj coś ciekawego. Lewa strona... Okej.
No i spoko, takiego kartela w sumie mógłbym sobie wypłacić. To cyk, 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 sprzedam, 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 sprzedam. Kuźwa, ten Nightwish był w sumie ładniejszy, ten kartel jest brzydki. Dobra, to wezmę sobie Legion of Anubis i produkt niedostępny. Dobra, później to sobie powymieniam, nie chcę mi się już z tym bawić. A my lecimy dalej. No jeszcze nie zrobiliśmy tej kosy, jeszcze nie zrobiliśmy. Brakuje nam ilu? 50 zł jakoś, czyli jednego wygranego battla na 3 skrzynki AK-47 na buście. Więc zróbmy to. Gdzie jest ta skrzynka kałaszków? Jeszcze raz tutaj. Jeden battle wygrany. Naprawdę ten challenge jest zmiażdżony. Nawet nie wygrany, tylko zmiażdżony. A, pięknie, lecimy z tym. Pamiętajcie, że jeżeli też będziecie mieli taką opcję jak produkt niedostępny, generalnie takie powiadomienie, to możecie sobie wymienić to tutaj w Exchangerze, a on trafia 150 zł, ty. Czy my to już przegraliśmy? Nie, no wydaje mi się, że my to już przegraliśmy. Jeszcze 20? Nie, nie mamy opcji tego wygrać. Nie mamy opcji tego wygrać. Nightwish to nie jest wystarczająco. To jest stuwa. To i tak nie jest wystarczająco. No kuźwa, dobra, jeszcze raz ten sam battle. Na dwie osoby. Jeżeli to nie wyjdzie, to już pas, żeby sobie coś rzeczywiście wypłacić. A, lecimy z tym. Trzy skrzynki. Pierwsza, bardzo spoko, Orbit za 9 dyszek. Druga skrzynka, daj coś. Daj, daj, daj. Daj mu, daj mu. Nic ciekawego. I ostatnia skrzynka. Jeszcze stówkę zarzuć. O ty kurwo jebana. Nie, no nie wierzę, no. Dobra, w dzisiejszym odcinku to było na tyle. Ja challenge sobie zaliczam 140 zł profitu i tak mamy. I tyle mi wystarczy. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie o kodzie w tym właśnie miejscu. A hasłem w dzisiejszym odcinku na skinka. Nie wiem, czy mówiłem, że macie konkurs na tego skinka. Jeżeli chcecie go wygrać, to łapę w górę pod tym filmem, subskrypcję na moim kanale i komentarz z hasłem podanym podczas filmu. I hasłem tym właśnie niech będzie na przykład wasz ulubiony kolor plus ilość znaków w waszym niku. Nie wiem, czy o tym mówiłem, ale jeżeli o tym mówiłem, to mówię jeszcze raz. Elo.